Siema, siemanko, z tej strony Emeraldi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Death Run. I na szczęście nie jestem. Także no. Nie, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. O, właśnie. To jest tutaj te mapy są dosłownie różne. Więc... O, tutaj coś będzie? Aha, dobra. Tak miało wyglądać. Dobrze, dobrze. A tu... Co tu ma być? Co? Nie! Nie! No tak się nie robi, no! Co jest, no? No co? Jak to się przechodzi? Dobra. Jakoś musimy to zrobić. To chyba ewidentnie nie dla mnie jest. Yy... No co? Jak to się robi? Halo, no. Halo. Jak to się robi? A jakoś tak chyba. Dobra. Przeszliśmy to. No co? O nie! O nie! Będę musiała to jeszcze raz przechodzić. O nie, tam jest łapka. O, już koniec. Super. W sumie. Eee, dobra. Może sobie teraz weźmiemy... Nie wiem, co byśmy sobie teraz wzięli. Um, to. O nie, co to tak się robi? Ej, a ile ja mam właśnie tych gemów w ogóle? Dobra, zboostuję. Why not? A, czemu nie? Dla... Na odcinki. Bardzo chętnie. E, no. Dobra, ja nie jestem. O, jestem na przodzie. Czemu ja?
A co ja, jakby ja jakiś killer czy coś, że ja muszę być na, na samym przodzie? Ja się boję. O, o, ej, a jakbym była na tym skrawku i bym się tam utrzymała? O, to by było piękne. Dobra, próbuję. Nic takiego nie ma, co? Te kule spadają. Te kule często spadają, właśnie. Jedna już kula spadła. Będzie git. Ja myślę, że ta. Ja se pójdę ostatnia. Kulturalny człowiek będę. Yy, o, dużo mam takich... Ten... Ja, ja, ja! Ja chcę gemy, ja chcę gemy! Gemy moje! Mój gem. Dobra. On gdzieś tam z tyłu. Oni w ogóle chyba lubią prezenty zbierać. To jest już zaaktywowany, tak? Dobra, będziemy sobie teraz jechać. Bo ja się boję skakać w ogóle nad lawą. <laughs> Dla mnie to kosmos. <laughs> X D. Możemy przejść, tak? No zasłoniło mi to ekran completely. To tu teraz? Tak, chyba tu. Już myślałam, że spadnę. <laughs> Kto używa tych prezentów? To po prostu tak mają zaekwipowane i po prostu czasem klikają im, im się jedynki, czy co? Bo naprawdę. E, aha, dobra. Dobra. Bombę rzucił. A, super! No co ten? Ha. Oh my god! Eee, to było piękne. Ile ludzie w ogóle mają tych prezentów? Co teraz jest? Oh my god! Przecież tutaj się coś stanie. Ej, idź ty! Idź ty! No co?
What? Nie, no, no, nie! Byłam już tak blisko! No nie, tak się nie robi! Tak się nie robi, no. Ja się tak nie godzę. Ja chyba byłam druga. No, druga. Eee, du- dużo w sumie przebiegłam. Bardzo dużo. O, mam jakiś ticket. Halo, mogę spin the wheel? Halo? Myślałam, że nie mam jakiś. To Emi ja strasznie w sumie przeszkadza. O! O! Na szczęście nie jestem i nie będę. Znowu jestem na przodzie, no co jest? Co nie będzie? Właśnie, o, ruiny, ru, ru, ruiny. O my god, what? A jak on się nie boi? What? Ej, ja bym skoczyła w sumie na tą lawę, która tutaj jest. Tą fioletową lawę. Nie wiem, czy może być lawa fioletowa w ogóle, ale... Okej, niech będzie. Co tu się dzieje takiego? On jest pewnie skupiony tam, tutaj na, na tym. Ej, ale co, co? To jest coś zaaktywowane? Czy nie? E, no S! Nie no, jak ja tu wygram może. Ha, nabrał się. Ja idę. Ja idę. Ej, głupek. Ej, we, weź ich pozabijaj, tylko nie mnie, co? Ja chcę być pierwsza! Ja pierwsza! No gin, człowieku. O Boże! What? O nie, zginęła. No idź, no!
O, dobra, E, E, S, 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 S. Ja pierwsza! O nie, jak ja tego nienawidzę. O, what? No nie! No co? Zabiłam się, no nie! No, <laughs> serio będę tu ginąć, o nie! Co ja mam buty takie jakby na kolce. Jakby, jak tak się popatrzy. O, level up, super. Super, mega super. Może teraz będę. Dobra. Y, to, to tutaj. To, tutaj jest coś. Ja tutaj. To, to wygląda takie na takie fajne. Y, o nie! Szkoda, że ja nie jestem, no. O. Dobra, nie jestem na przodzie. Tutaj od razu coś będzie, bo to wygląda na jakiś ten. Tutaj jest też taki... No co? O, pff. Dobra, można już prze... Wait. What? No idź, człowieku. O pff. Es, ja to ugram. Es, ja to ugram. U, ugram. U, ukram. Nie wiem. Polskiego nie umiem. Tutaj mi przeszkadza. Jakby... O właśnie. On zaaktywował już to. Ej, ale ja w sumie mam, miałam teraz szczęście. O, ale się nabrał, ale się nabrał. S. Ja, o, niech ona zginie, ja muszę wygrać to, ja muszę wygrać. Dobra, tutaj będzie już kolejna pułapka. To ja już wiem.
Kurde, no, ale ona zginęła teraz. No, startuj to, no. O, właśnie, o właśnie, o właśnie. Git, majonez. <laughs> Majonez, majonezu nie mam. Ha? Bukieta już wylał. Dobra. Co? What? Dobra, chociaż byłam na pierwszym miejscu. <laughs> S. Zabił mnie, no. O. Nie, no, no. O, w sumie dużo mam gen gemów. Eee, Ice Cavern. Ja, ja znam tą mapę bardzo dobrze. Bardzo dobrze znam w sumie. No może nie tak ten, bo dawno już grałam w Deathruna. O nie! O, szkoda, że nie ja. Szkoda, no. A ile to kosztuje? Serio ty? Ja? Ja? O, dobra. Nie wiem, czemu ja tylko jestem w ogóle. Tylko ja muszę się na siebie teraz uważać, bo ja mam w ogóle wię- duż, duże szanse na... No, włączaj to. Włączaj. Klikaj X na, <laughs> na swoim kontrolerze. No, włączaj to, no. Mam serio tam przyjść? No co? Nie dotknął mnie nawet. Wow. Wait. Ej, ja, ja cheatowałam. Co? Przecież on był duchem. Ej, ale teraz był Ice... To teraz nie było Ice Cavern. Ej, to jest oszukane. Ja nie boostuję. To nie ma sensu.
Dobra, ja jestem... O nie! O! Jestem killerem! Omygy! Omygy! Dobra, jestem killerem. S. Dobra, wygranka. A, dwójka, dobra, S mam. Ale no skacz, no. Dobra, skaczcie. Ale w sumie jakby ten czas minął, jakby tam, to... O wow. Dobra, teraz kolce, teraz kolce, teraz kolce idą. Znaczy wy się na zastanawiacie, idźcie. Idźcie. No co? No idź. Co się boisz? Dobra. Dobra, mamy jeszcze dużo szansy na wygraną. W miarę. Sorry, że tak cicho, ale często tak mam. Nie zwiało go? O mygy. O mygy, nie zwiało go. Teraz tutaj będzie coś. Nie, idź tam. A wtedy idź tam. Idź. Ja się nawet nie nabiorę, daj spokój. Błagam cię, no. Dobra, dobra. Do, leć! No co? Yes! Victory! Wow! Yes! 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 No dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Dajcie suba i lajka. Pa!